Witamy na naszej stronie s m d myślnik led kropka p l. Jako oficjalny dystrybutor chcemy przedstawić Państwu rodzinę profili aluminiowych polskiego producenta LuminesLighting. W tym filmie opowiemy o profilu SUBLI. Jest to wysoki profil wpuszczany, został zaprojektowany do stosowania w zabudowie architektonicznej, budynkach przemysłowych i komercyjnych, który możemy wykorzystać na wiele sposobów. Został zaprojektowany z myślą o stworzeniu oryginalnego oświetlenia za pomocą taśmy L E D. Jego kluczowym zadaniem jest odbiór ciepła generowanego przez źródło światła, co znacząco wydłuży żywotność taśmy L E D. Profil SUBLI występuje w następujących kolorach. Czarny lakierowany w kolorze R A L dziewięć tysięcy pięć mat. Srebrny anodowany oraz biały lakierowany w kolorze R A L dziewięćdziesiąt szesnaście. Profile anodowane są odporne na warunki atmosferyczne, dlatego możemy je zastosować na zewnątrz. Profil dostępny jest w długościach jednego, dwóch i trzech metrów. W profilu możemy zastosować dwie taśmy L E D nawet o szerokości dwunastu milimetrów. Profile możemy ciąć, co daje możliwość dostosowania długości do miejsca ich przeznaczenia. Dostępne są klosze o różnej przepustowości światła oraz kolorze. Dedykowane zaślepki występują w trzech kolorach: srebrny, biały oraz czarny. Są wykonane z aluminium. Sposoby montażu. Profil SUBLI montujemy poprzez montaż sprężyn. Etapy montażu z wykorzystaniem profilu SUBLI w zabudowie. jeden. Farba, dwa. Gips, trzy. Siatka, cztery. Płyta G K. Często zadajecie pytania, jak uszczelnić profil? Wystarczy w miejscu styku klosza z profilem rozprowadzić cienką warstwę silikonu, przyłożyć klosz wzdłuż profilu, a następnie wcisnąć klosz w profil. Bardzo efektywnym rozwiązaniem jest zastosowanie taśmy L E D C O B, dzięki której uzyskamy jednolitą linię świetlną. Doskonale odnajduje się w branży budowlanej jako nierozłączny produkt do oświetlenia dekoracyjnego. Został zaprojektowany do stosowania w zabudowie architektonicznej, budynkach przemysłowych i komercyjnych. Profil SUBLI wykonany jest z wysokiej jakości grubego aluminium, które zostało przebadane w laboratorium. Podsumowując, jeśli szukasz nietuzinkowych rozwiązań oświetleniowych, ten profil jest dla Ciebie. Skorzystaj z konfiguratora trzy D. Za jego pomocą stworzysz oprawy oświetleniowe z profili dowolnej konstrukcji. Zapraszamy też na nasze media społecznościowe TikTok, Instagram, YouTube, Facebook i Rumble. Lub na naszego czata, gdzie nasi konsultanci pomogą rozwiać wszelkie wątpliwości. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia na naszej stronie s m d myślnik led kropka p l.